Cześć, tu Magda z kanału Wnętrza Zewnętrza. Dzisiaj porozmawiamy o domowych produktach w stylu Zero Waste. Zacznijmy od tego, że ten film to nie jest przegląd najlepszych produktów do domu w stylu Zero Waste, które należy wprowadzić w pierwszej kolejności, bo ja nawet nie wiem, jakie produkty byłyby najlepsze do wymienienia i co należałoby zrobić w pierwszej kolejności, ale opowiem Wam o tym, co sama zaczęłam wprowadzać i jak to się u mnie sprawdza. Możliwe, że będą też kolejne filmy w przyszłości, bo z biegiem czasu pewnie będzie tego coraz więcej, ale na razie po kolei zacznijmy od tego, co już jest. Po pierwsze, mydła w kostce. I tutaj mogłoby się wydawać, że mydła w kostce to takie bardziej związane z urodą, higieną, a nie z domem. Jednak jeżeli uważnie oglądacie moje home toury, to na pewno zwróciliście uwagę, że ja <laughs> zwracam uwagę na opakowania na mydła, które stoją w łazienkach i czasem są bardzo, bardzo dekoracyjne i aż chce się je pokazywać, bo stanowią w pewnym sensie wyposażenie danej łazienki, danego pomieszczenia czy kuchni. Pokazywałam Wam na przykład taki szklany pojemnik, dozownik na mydło w kuchni u Moniki i Mariusza i ciężko odmówić takiemu elementowi wyposażenia wnętrza bycia dekoracją tego pomieszczenia. To jest element wyposażenia wnętrza i warto o tym pamiętać. No i tak jak w ostatnich latach już zaczęło się o tym mówić właśnie pod kątem wymieniania pojemników z takich plastikowych, kolorowych na takie bardziej dekoracyjne, tak chyba przyszła pora, żeby zwracać uwagę na ładne mydelniczki na mydła w kostce. A a propos mydelniczek, to kiedyś jak sprawdzałam w internecie czy na targach rękodzieła, to był naprawdę duży wybór różnych ceramicznych na przykład, a ostatnio już jak szukałam, to tak nie bardzo byłam w stanie znaleźć. I nie wiem, czy to rynek się nasycił, czy po prostu taki moment, ale jeśli znacie jakieś fajne sklepy z fajnymi mydelniczkami, to podeślijcie mi koniecznie, bo muszę się w jakiejś zaopatrzyć. Na razie nie mamy żadnej mydelniczki, więc korzystamy czasem z niczego w łazienkach, a w kuchni z takiej miseczki. Jeżeli chodzi o mydła w kostce do rąk, to zużywamy na razie te, które już nam się nagromadziły. Czasem dostawaliśmy mydło w kostce w prezencie i mamy jeszcze zapas, więc chwilę nam zajmie, zanim <laughs> je zużyjemy do końca. Ja nigdy nie byłam fanką mydeł w kostce. Od zawsze właściwie w domu korzystaliśmy z mydeł w płynie.
I też nie lubię tego. Niektóre mydła w kostce sprawiają, że ręce są takie suche. Nie przepadałam za tym efektem specjalnie, ale jak najbardziej argument braku opakowań mnie przekonuje i jestem w stanie się poświęcić i przełknąć tę drobną niedogodność, żeby jednak tych opakowań mydeł w płynie nie produkować, a przynajmniej nie aż tak dużo jak dotychczas. Chociaż miałam w życiu jeden taki epizod, kiedy uwielbiałam mydła w kostce. To było zaraz po tym, jak dziadek mi pokazał, że malutkie mydła w kostce można ze sobą łączyć. Jak się je długo tak mydli w ręce i potem się je skleja. I wtedy, no, nie wyobrażacie sobie, jak długo można myć ręce. Natomiast mydła do rąk to oczywiście nie koniec. Mamy też szampon w kostce. I to jest taka nowość, z którą faktycznie nigdy wcześniej w życiu się nie spotkałam. Czytałam o tym w internecie w ciągu ostatnich paru miesięcy. Różne osoby polecały, więc stwierdziłam, że też spróbujemy. I zamówiłam od razu kilka, tak żeby przesyłka była jedna i żebyśmy mogli od razu przetestować różne rodzaje. Na wypadek jakby któreś okazało się słabe, to żebyśmy nie mogli się zniechęcić, tylko musieli od razu przetestować też inne. I mydło w kostce to strzał w dziesiątkę. Nie ma żadnego problemu z umyciem włosów. Ja nie mam może jakichś bardzo długich, ale też nie są super krótkie. Pierwsze chwile są takie dość wątpliwe, no bo się przykłada tą kostkę do głowy i trochę <laughs> tak nie wiadomo, co z nią zrobić, no ale to jest kwestia przyzwyczajenia. Po prostu mydlę tą kostką włosy i ona już po chwili bardzo dobrze się pieni, więc tę pianę łatwo rozprowadzić po całej głowie i to jest naprawdę spoko. Na razie korzystaliśmy z dwóch szamponów w kostce, które kupiliśmy i jednego, które nam dała koleżanka, więc mamy ze sobą test trzech różnych rodzajów i wszystkie są ok, więc wydaje mi się, że to dobry kierunek i zachęcam Was do próbowania. Ale, ale, to nie koniec. Mamy jeszcze mydło w kostce do mycia naczyń. I mydło w kostce do mycia naczyń niestety mamy tylko jedno, więc nie mam porównania. Jeżeli chodzi o sposób korzystania z niego, to jest świetne, bo ono po prostu sobie leży w mydelniczce i wystarczy gąbeczką trochę pojeździć po nim. Czasem wystarczy raz czy dwa przejechać i już jest to mydło na gąbce i to wystarcza i jest dość wydajne. Natomiast nie do końca jestem przekonana do konsystencji tego mydła. Mam wrażenie, że zostaje mi na rękach taki jakby osad. Czuję potrzebę po myciu naczyń, żeby jeszcze <laughs> umyć swoje ręce innym mydłem. I może to ja jestem jakaś przewrażliwiona, ale no nie mogłabym z czystym sumieniem powiedzieć, że pod tym kątem to mnie ekstra zachwyca, ale i tak jest super. Używa się wygodnie, ze wszystkimi brudami sobie radzi, pieni się też świetnie, więc Więc jest ok. Powiem Wam, że mi nawet wygodniej jest gąbeczką poruszać sobie takie <laughs> mydło w kostce, niż sięgać po płyn do mycia naczyń i go przechylać. Wtedy dwie ręce mi są potrzebne, a tak jedną tak sobie gładzę po prostu. To dziwnie brzmi, ale to jest serio wygodne. A jak już jesteśmy przy myciu naczyń, to kolejnym takim tematem jest gąbeczka do mycia. I tutaj chyba nasza jedyna porażka zero waste'owa, bo kupiliśmy takie jakby ściereczki z naturalnych materiałów, ale one niestety nie mają tych samych właściwości co gąbka. Po pierwsze są bardziej sztywne, więc nie układają się aż tak łatwo w kształt naczyń, a po drugie nie chłoną tak dobrze mydła, więc częściej trzeba to mydło nabierać i no myślałam, że się przekonam, ale nie bardzo mi to na razie idzie. To też nie jest tak, że korzystałam pół roku i powiedziałam dosyć, tylko korzystałam może 2 tygodnie i uznałam, że skoro jeszcze mamy gąbeczki, to na razie będę z nich korzystać. Zwłaszcza, że chciałam dobrze ocenić mydło w kostce. Ciężko mi było porównać, czy jest wydajne, czy nie, w momencie, kiedy zmieniłam nie tylko mydło, ale też gąbkę. Dlatego wróciłam na jakiś czas do naszych starych gąbeczek <laughs> tradycyjnych i wiem, że mydło w kostce działa dobrze, a właśnie do tych myjek, o, to jest chyba dobra nazwa, do tych myjek nie jestem przekonana, więc tutaj takie bardziej riski. Ale też nie jest tak, że to jakaś tragedia, ogólnie spoko. Spoko, tylko tak, no właśnie, bez szału. Ale mamy coś innego, co jest naprawdę szałowe, nabłyszczacz do zmywarki. To jest po prostu płyn w szklanym opakowaniu. To taka butelka z brązowego szkła, która jest po pierwsze bardzo, bardzo ładna i ona może sobie stać na wierzchu i nie ma się poczucia, że o matko, jakieś brzydkie opakowania zaśmiecają nam przestrzeń, tylko jest naprawdę mega estetyczna, dlatego wow, pod tym kątem wow i uwielbiam. Jeżeli chodzi o działanie, to ja nie zauważyłam różnicy. Wydaje mi się, że działa tak samo dobrze jak inne nabłyszczacze do zmywarek. Może nie jestem najlepszą osobą do porównywania tego w momencie, kiedy nasza zmywarka ostatnio <laughs> trochę się psuje, ale wydaje mi się, że jest ok, jeżeli chodzi o działanie nabłyszczacza. Jeżeli chodzi o korzystanie z butelki, no to już muszę przyznać, że faktycznie te plastikowe opakowania z takim małym dzióbkiem trochę wygodniej się nalewa, no bo mniej naraz tego płynu spływa, więc łatwiej można sobie przycelować.
No ale w razie czego, jak ktoś bardzo potrzebuje, no to można korzystać z lejka, a w razie czego nie trzeba z niczego korzystać, bo z butelki też się da po prostu nalać. Taką szklaną butelkę po zużyciu nabłyszczacza podejrzewam, że po pierwsze można sobie wyparzyć i wykorzystać do czegoś innego. Czasem niektórzy robią swoją domową chemię, więc to się może przydać. Ale przede wszystkim jest to szkło, które nadaje się do recyklingu, a szkło łatwo się przetapia i to jest sensowne, więc też fajnie. No najfajniej to by było, jakby po prostu samą butelkę można było łatwo uzupełnić w jakimś sklepie w naszej okolicy, no ale jeszcze niestety nie mamy takiej sieci dystrybucji płynów do zmywarek, więc to chyba na razie nie przejdzie. Kolejna rzecz, o której chcę Wam powiedzieć, to abracadabra, ścierki kuchenne. No i nie jest tak, że nie mieliśmy wcześniej ścierek kuchennych, mieliśmy nawet bardzo, bardzo dużo. Nie wiem, skąd mamy tyle ścierek, ale chyba dużo osób uznało, że młode <laughs> małżeństwo nie kupi sobie ścierek kuchennych i bardzo dużo ścierek dostaliśmy w krótkim czasie, więc mamy całą półkę wypełnioną ścierkami i mamy je już od ślubu, czyli od 8 lat. I jeszcze żadna się nie zużyła do końca. Dlatego postanowiliśmy zrezygnować z ręczników papierowych, a zamiast tego korzystać więcej z tych ścierek i po prostu dorzucać je do prania normalnie w pralce. No to nie jest specjalnie zajmujące. Robimy tak już od pół roku, od stycznia, bo wtedy mieliśmy kilka takich postanowień właśnie noworocznych związanych z ekologicznym stylem życia. Tak, i odstawiliśmy też mięso, ograniczyliśmy, nie odstawiliśmy zupełnie, ograniczyliśmy w domu. Właściwie już nie kupujemy mięsa i na pewno nie robimy żadnych mięsnych obiadów. Jemy czasem u babci na przykład i przy tego typu okazjach. No, nawet lasagne jak robiliśmy ostatnio, to zrobiliśmy już bezmięsną, więc super. Ale wracając do ręczników papierowych, to bez nich jest naprawdę spoko. Wszystko da się wytrzeć zwykłą ścierką. Ona potem trafia do prania. W pralce takich ścierek zmieści się mnóstwo. Można je dorzucić do jakiegoś zwykłego prania, nawet z ubraniami, a jak są bardziej brudne, to uprać osobno w wyższej temperaturze i też jest ok, więc polecam. A to też jest bardzo fajne pod kątem oszczędności, bo tak na dobrą sprawę takich ręczników papierowych przez pół roku, no to zużylibyśmy więcej niż jeden. Myślę, że z 10, jak nie więcej. No i teraz każdy z takich ręczników kosztuje kilka złotych.
No i już robi się kwota, więc pamiętajcie. I na koniec jeszcze taka prosta rzecz, jak taśma papierowa, bo taśmy ogólnie nie dość, że są plastikowe, to jeszcze ten plastik nie nadaje się do recyklingu, więc podwójnie źle. Dlatego warto poszukać alternatywy. Taśma papierowa nie jest przeźroczysta, więc nie sprawdzi się w ten sam sposób, ale z drugiej strony jest ładniejsza. Ma taki elegancki wygląd. Jeśli elegancki to może złe słowo, ale w kontekście mody na ekologiczne produkty, jaka teraz jest, to taka papierowa taśma wygląda bardzo, bardzo estetycznie i polecam. To, o czym warto jeszcze powiedzieć, to opakowania. I my zamówiliśmy produkty u dwóch sprzedawców na Allegro, więc przyszły dwie paczki i każda była zupełnie inna. Jedna z nich była taka totalnie eko, w środku były papierowe wypełniacze i papierowa taśma na zewnątrz kartonu, a druga była taka bardziej tradycyjna, rzeczy były poowijane folią bąbelkową. I co ciekawe, to nie były już jakieś szklane rzeczy, tylko po prostu mydła w folii bąbelkowej. Nie wiem, czy mydła to jest coś takiego, co faktycznie <laughs> jest aż tak delikatne, ale bez względu na to folię bąbelkową po prostu wykorzystuję ponownie. Gromadzę ją sobie i przy nadawaniu jakichś kolejnych paczek to sięgam również po te produkty, które mamy zgromadzone. Was też gorąco do tego zachęcam. Nie zawsze jest miejsce w domu, żeby tych rzeczy gromadzić jakoś więcej, ale może da się wygospodarować jakiś jeden karton właśnie na tego typu okoliczności i potem jak będziecie na przykład sprzedawać rzeczy, z których sami już nie korzystacie, to wtedy do spakowania możecie od razu wykorzystać to, co już wcześniej otrzymaliście. Wiadomo, że mi łatwo mówić, bo my mamy sklep internetowy i właściwie w każdym tygodniu wysyłamy dużo paczek i okazji do wykorzystania tych rzeczy, które gromadzimy, jest sporo. Zresztą korzystamy nie tylko z tego, co sami zgromadzimy, ale też z tego, co na przykład zostaje u moich rodziców, to my potem od nich bierzemy i też wykorzystujemy ponownie. Oczywiście też nie do każdej paczki jestem w stanie zastosować każdą rzecz, która u nas zostaje. Duża część musi trochę poczekać na <laughs> swoją kolej. Zachęcam Was do takiego myślenia o wykorzystywaniu rzeczy ponownie, nawet jeśli wydaje się, że to są rzeczy jednorazowe, jak foliówki, reklamówki, jak właśnie folia bąbelkowa. To wszystko jeszcze może się przydać, dlatego korzystajmy. Ale to też jest duże wyzwanie tak naprawdę, żeby z jednej strony zbierać rzeczy, które mogą się przydać i nie robić z nich jeszcze śmieci, skoro mogą mieć zastosowanie, a z drugiej strony, żeby nie zagracić swojego domu, prawda? To jest mega, mega trudne. To tyle na dzisiaj. Jeśli sami korzystacie z jakichś fajnych zero waste'owych produktów, podzielcie się tym w komentarzach. Pamiętajcie też o zostawieniu łapki w górę i subskrybowaniu mojego kanału. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!